Ostatnio mówię dzieciakom moim, nie grajcie tyle na tym telefonie. One mi mówią, tato, tato, ale przecież nie mamy co innego robić. No to kupiłem im taką tablicę, pod którą mogą sobie coś podłożyć i zacząć rysować, na przykład swojego ulubionego dzieciaka sześć siedem. W zestawie przychodzą flamastry, które, teraz patrzcie to, bo to jest niezłe, które normalnie świecą. Możemy pokolorować te jego rude włosy i zobaczcie, jak to będzie fajnie wyglądało. Z tego, co mi się wydaje, on ma niebieską tą bluzę. To taką mu też namalujemy. Nie wiem, jak to się rysuje, ale ja zawsze kontury twarzy rysowałem różową kredką w przedszkolu, bo nigdy nie było takich w kolorze skóry kremowych. Tak mi już zostało. No a tu nos narysujemy taki trochę zielony, co było, że się obsmarkał. Ten cały sześć siedem. No i dobra, zobaczcie, jak to nieźle wygląda. Jak się zgasi światło i postawi na przykład na takiej podstawce. Kurde, sześć siedem jak w mordę strzelił. Wiecie, o co chodzi? sześć siedem. Po wszystkim możecie oczywiście zmazać to, co namalowaliście i zacząć rysować od nowa. Link do tej tablicy jest w opisie profilu.